Wiecie, co jest w życiu ciekawe, że najwięcej o naszym życiu, słuchajcie, mają do powiedzenia ci, co gówno na jego temat, słuchajcie, wiedzą. No to są ludzie, którzy, którzy nie mają żadnych ambicji, gadają, żeby, słuchajcie, sobie pogadać, bo nie mają bo, bo do powiedzenia na swój temat nic, więc lepiej zająć się, słuchajcie, innymi osobami w koło. Wiecie co, nie przejmujcie się tym gadaniem, bo to jest zwykła, pusta, słuchajcie, paplanina, która nic nie wnosi wartościowego do naszego życia. To jest po prostu takie, wiecie, psiu, bziu, było, poleciało i wyleciało, jednym uchem wpadło, drugim, słuchajcie, wypadło. Miejcie to po prostu w dupie, żyjcie swoim życiem, myślcie o sobie dobrze, bo to jest, słuchajcie, najważniejsze, co ty sam, sama na swój temat, kochanie, myślisz. Pamiętaj, że ja jestem tutaj dla ciebie, jak chciałabyś do mnie zadzwonić, to zadzwoń, umów się ze mną na kawę, ja ci wszystko powiem. Wszystko, jak będziesz chciała, od A do Z, zrobię skan ciebie, powiem ci jeszcze więcej niż wszystkie, słuchajcie, abecadła szwedzkie, polskie czy chińskie i, słuchajcie, dziewczyny angielskie. Towarzystwo sobie same dobieramy oczywiście, bo to jest ważne. Mamy się dobrze czuć same ze sobą i tylko to się liczy w życiu tu i teraz, żebyś była dla siebie najpiękniejszą boginią w całości, jaka jest. Buziaki, kochanie, pa!